Siemaneczko, z tej strony FabCio i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fallouta Trójki. Jesteśmy aktualnie w Cytadeli i posłuchajmy dalszej rozmowy.
Nie sądzę. Nie wiem. Po prostu nie wiem już, co się dzieje.
W porządku. To gość fascynujący. To pewne podobieństwo.
Tak. On wie, czego potrzebujemy. Komputer Vault-Tec, coś do lokalizacji sprzętu. Proszę, pomóż mi.
Dobrze. Poskładają to wszystko w jedną całość.
Ja muszę odpocząć. Położyć się albo coś. To po prostu zbyt wiele. Rothschild powinien ci pomóc, ale nie zapominaj, że jest z bractwa. Nigdy im nie ufałam. Uważaj, co im mówisz.
Poproś skrybę o dostęp T.
Witaj.
O, ale lagi.
Hej, kumplo, cześć. Słuchaj, wielkie dzięki w ogóle. Kawał dobrej roboty.
Mhm.
Składam ci kondolencje. Twój ojciec był dobrym człowiekiem. Porozmawiaj ze skrybą Jonesem. Ona jest naszą powierniczką zwojów. Na pewno zechce zobaczyć twoje znalezisko. Cieszę się, że mogę pomóc.
Okej, idziemy. Co weszło enklawie, chcemy stali.
Ależ owszem. Tak, jest ktoś. Nasz nieustraszony paladyn Gabi szkoli wszystkich nowicjuszy w sztuce korzystania z pancerzy wspomaganych. Jestem gotowy. W tych okolicznościach pozwolę, by Gabi przeszkolił i ciebie.
No.
Znajdziesz go w Baileyu. Dam mu znać, że masz moją zgodę. Oczywiście.
Dobra. Kogoś musimy znaleźć.
Twoja obecność tutaj.
Wartownik.
Udało ci się przyprowadzić doktora w jednym kawałku. Świetna robota jak na cywila.
No dzięki.
Sara Lyons, paladyn i dowódca Dumy Lyonsa. Witamy w Cytadeli. Uważaj na...
Dobra, będę uważał. Ja nie wiem właściwie gdzie idę. Idę dobrze, nie idę dobrze, bo nie wiem. Aha, czyli muszę stąd wyjść. Gdzieś tu. Kogo my tu mamy? Nowicjusz. Nieprzetłumaczone radio. O, jest. Tam też się musimy do tego radia w końcu udać.
Rany, to miejsce jest jednak całkiem inne, nie? Naprawdę niesamowite rzeczy.
Mhm.
Catch you around.
<laughs> Chyba coś z grą psuję. Co to jest? Pff. Pan robot. Dowiedzmy się czegoś. Dziennik, testy. Zbyt słabe zasilanie. Dziennik główny. To mnie nie interesuje. Kurde, znowu klikam po swojemu. A co tutaj mamy? To samo. Hydraulika przecieka. Raport z bitwy. O, radia GN właśnie. Dobra. Po prostu... O, może niekoniecznie. Czekajcie chwilę, bo po prostu ustawienia, dźwięk, muzyka, głosy, efekty radio, kroki, muzyka i główny. Musi tak być, bo nic nie słychać.
Ten świat traci jednego z ostatnich wizjonerów. Nie ma o czym mówić. Doktor Lee wyjaśniła pewną sytuację. Musisz znaleźć jakiś sprzęt Vaultec. GECK? <laughs> To spokojnie. Muszę powiedzieć, że niektórzy wątpią, czy takie urządzenie rzeczywiście istnieje. To nie całkowicie ciekawe. Jeśli jednak masz determinację swojego ojca, może pomogę ci je znaleźć. Być może. Obawiam się, że nie mogę pomóc ci bezpośrednio. Wieści, które przyniosła doktor Lee, wymagają mojej obecności pilnej. Mogę jednak dać ci dostęp do starego przedwojennego komputera Vault-Tec, który może zawierać potrzebne ci informacje. Znajdziesz terminal w archiwum, w okręgu A. Nie ma za co. Jeśli zechcesz znać dalszych kłopotów, to będę stale wiedział.
Mhm. Zapewne. A ty jesteś kto?
Witaj. Starszy dał znać o twoim przybyciu. Jestem skryba Peabody. Witaj i tak dalej. Słuchaj, jestem naprawdę zajęty. Czy jest coś, czego potrzebujesz?
Kurde, nie, dobra, w imię starszego siemano. Terminal, przeczytajmy. Aha, tu są takie dane tylko. Karabin laserowy, laserowy pistolet. To jest chyba broń od nich. Nie będzie tutaj to samo? Nie, to mamy...
Tu kwatermistrz Durga.
Nie jestem do końca pewna, co robisz w mojej zbrojowni.
Gówno.
Dopóki nie pozwoli na to starszy Lyons, nie handlujemy z obcymi. Bez odbioru.
Aha. No to się wal. Na krzywy zgryz.
Jestem nieobowiązany.
Tu chyba musimy w końcu iść.
To potrwa parę godzin.
Witam cię,
No witam. Proszę o pozwolenie na handel.
Zazwyczaj tego nie robiłem. Lecz biorąc pod uwagę okoliczności...
Dobra.
Oczywiście.
Zobaczmy, co ona nam może zaoferować.
Dostałam informację od starszego Lyonsa. Mówi, że masz pozwolenie na handel z nami. Dobrze dla ciebie. Tak.
Działko. Hełmy. Miotacze. Naboje. Pancerz bandyty. O, są pancerze wspomagane, patrzcie. Rozpruwacz, steampunk i śród. Nie, nic ciekawego. A możesz naprawić mój sprzęt?
Mam nadzieję, że zapłaci.
Nie, za darmo, kurwa. No i tyle. Siemaneczko. Idziemy dalej. Czekaj, a co to jest? O nie.
Obawiam się, że muszę się teraz zająć innymi obowiązkami. Komputer okaże się przydatny.
Dobrze. Czy ty nadzorujesz? Myślisz, że to by się naprawić mój sprzęt?
Tak, od czasu, gdy go znaleźliśmy, ponad 20 lat temu. Liberty Prime to nazwa, jaką znaleźliśmy kilka miesięcy. Wspaniała broń. A przynajmniej będzie, gdy tylko wszystkie systemy zaczną działać. Chodzi o zużycie energii. Coś tak wielkiego z tak zaawansowanymi systemami obrony. Jeśli jesteśmy w stanie go zasilać. Na razie.
Muszę już iść, tak jest. Idźmy tak, jak nam każe wskaźnik. Chyba że tam na dole ktoś jest.
Jak oceniasz naszą sytuację?
Ty kim jesteś?
Witam.
Skryba.
Wybacz, wybacz, ale nie mam teraz czasu na rozmowę.
Aha, nie, ty nie chcesz ze mną rozmawiać? To nie.
Może skryba Gate.
Skryba, skryba, rycerz. Skryba, rycerz. Można im tu otwierać? Wszystko puste, to po chuj mam te skrzynki. Skryba.
Najwyraźniej Enklawa opracowała zaawansowaną broń jądrową.
Ja bym to naprawił. Ja naprawię te wideo dla was. <laughs> Nie ma problemu.
Genialnym technikiem.
A ty? Kim jesteś? Rycerzem? Czy tutaj coś jeszcze się znajdzie? O, tu są jakieś drzwi. Warto byłoby... O! Pancerz wspomagany. I mogę go zapierdzielić.
Pozdrawiam cię, honorując zwyczajową gościnność oraz słowa Nestora Lyonsa, witam cię w Cytadeli.
No siema.
Jestem gwiaździsty paladyn Cross, stróż Arm i seneszal starszego Lyonsa. Miałam też zaszczyt poznać twojego ojca. W czym mogę ci pomóc? Tak, podobnie jak ciebie.
Uuu.
Dawno temu pomagałam bronić oczyszczalnika wody przed hordą supermutantów. Gdy twój ojciec odszedł, eskortowałam was do Megatonu. To był szlachetny człowiek. Wiadomość o jego śmierci bardzo mnie zasmuciła. Ale z tego, co słyszałam, umarł z honorem. Zginął za ciebie. Modlę się, żeby moja śmierć również się do czegoś przyczyniła.
Mhm.
I tak oto nasze czyny żyją dalej poprzez naszych synów i córki. Wspominaj go ciepło, opowiadaj jego historię i kontynuuj jego dzieło, a będzie żył w tobie.
Pewnie ta.
Ale muszę zadać ci trudne pytanie, jeśli pozwolisz. Eskortowałam twojego ojca przez pustkowia. Tylko tak mogłam pomóc w jego planach zapewnienia ludziom czystej wody. Chciałabym prosić o zaszczyt towarzyszenia ci w kontynuacji jego dzieła.
Mhm.
W takim razie udam się z tobą i będę na twe rozkazy.
Uuu.
Nie muszę chyba wyjaśniać tego dziecku Jamesa, ale nie jestem twoją służącą. Jeśli nie spodoba mi się ścieżka, którą obierzesz, powrócę tutaj.
No spoko.
Teraz ruszajmy, zniszczmy enklawę i wykonajmy misję twojego ojca.
No super i mamy zioma.
Hmm? Tak, witam. Wiele o tobie słyszałem. Nie mamy w Cytadeli wielu obcych, szczególnie bez eskorty. Jestem skryba Bowditch. Jeśli czegoś ci trzeba, po prostu spytaj.
Korzystanie z pancerza.
Paladyn Gany może cię wyszkolić, ale najpierw potrzebujesz pozwolenia od starszego Lyonsa.
Dobra, to mam. Gany, tak? Dobra, to idziemy dalej. No. Macie coś ciekawego tutaj? Nieaktywny. To po cholerę wam to. Dobra, chodźcie, idziemy dalej. Nestor Lyons, tak. Tu też coś mamy, patrzcie. Można wejść do góry. Drzwi do Cytadeli, okręg A. To ja się tu miałem chyba nawet dostać. Mhm. Rycerz, rycerz. Co tu jest? Wartownik.
Kłopoty to twoja specjalność, prawda?
Bo?
Witaj w Cytadeli. Niewielu cywilów oglądało to miejsce.
Nie. Z tobą nie mam o czym pogadać. Ty? Rycerz? Ty? Rycerz kapitan.
Witaj, przybyszu. Jestem rycerz kapitan Wieczorek służby Stali. Jeśli czegoś potrzebujesz, zapytaj.
Wieczorek. <laughs> To drugie jest dobre.
Moja historia? Potrafię odstrzelić łeb wszystkiemu w zasięgu 200 metrów. Jestem najlepszym strzelcą w całym Bractwie Stali. Nawet Corwin mi nie dorównuje, jeśli chodzi o liczbę zabitych. Skąd wiesz?
Kozak.
Jak cholera. Z tego co pamiętam, nie nazywamy się siostrzeństwem stali. Kurwa, nawet sama Sara musiała sobie radzić z rozrabiakami. Co jakiś czas musimy im pokazywać, na co nas stać.
Pewnie. Dobra. Wyjdźmy stąd, szukajmy tego zioma. Ja... Nic tu nie wolno ukraść. Czy wolno ukraść, ale... Nic tu nie ma. O to mi chodzi. Drzwi. Lodówka. W lodówce nic ciekawego. Skrzynka pusta. Lodówka. Tego szukam głównie, bo mamy misję, żeby przynieść jakiejś panience. Chyba mam 100 butelek Coca-Coli. To jest dosyć sporo. Skrzynia. O, patrzcie, kapsle. Aktualnie mi się przydadzą. Bardzo, bardzo, bardzo. Proszę, Nuka-Cola. Gdzie wyjdziemy? Jezu.
W czym mogę ci pomóc?
Ładny hełm. Nie, ja szukam tego, żeby mnie nauczył chodzenia w tym pancerzu wspomaganym. Wiem, że się pewnie już wkurzacie, ale... Paladyn Kodiak.
Czołem, jestem Greg. Greg B. Reszta mówi na mnie Kodiak. Słyszałem o tym bajzlu przy oczyszczalniku. Nie przejmuj się. Tu jest bezpiecznie.
Ojciec mi umarł. Dobra. Paladyn Glade.
Cieszę się, że ty i ta jajogłowa Lee dotarliście tu w tym kawałku. Słyszałem o rozprawie się przy oczyszczalniku. Będzie ciężko.
No Gany, no i właśnie. I znowu to samo, no co sapiesz? Naboje to bierzemy, no wiadomo. Łóżeczka. Szafki, szafki to nie. Co tu jest? Terminal, pierdzielę ten terminal. Idziemy dalej, idziemy dalej. To nie, to nie. A tu byłem chyba, ta? Ty? Vargas, z tobą gadałem?
W czym mogę ci pomóc?
Gadałem z tobą? Ta. No dobra, skoro z tobą gadałem, Skryby same. Nie wiem, chodźmy dalej. Tu byłem? Nie, ale znowu lodówka. I znowu nic ciekawego. Pff, some shit happens. Coca-Cola. Przejdźmy się po prostu. Czy to ma być tędy? Nie, dobra, chodźmy tak jak mnie prowadzi znacznik, bo tydzień będę tego szukał. To nie ty. Same skryby. Wartownik. Tu mi każą iść. No też nie tutaj. Gdzieś tu? Tam mi znowu utknęła. Nie, to chyba muszę iść piętro wyżej. Zaraz zobaczymy. Wyjdę tutaj. Tu jest exit, tak? Dzielnica Cytadeli. Super, chodź ze mną. Nie no, każą mi tam wejść, to ja już nie wiem. Czy do góry? Co jest u góry? Czekajcie, najpierw jeszcze tutaj wejdę. Kolejny niezbyt ciekawy odcinek, no ale... Kim ty jesteś? Rycerz Bractwa Stali. Fuck and shit. Czekaj, a wy się tu bijecie. Jesteście kimś ważnym? Powiedz, kim jesteś. Nowicjusz, nowicjusz. Ja bym cię skopał spokojnie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz tam wejść. Pam, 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 pam. Z kimś mam pogadać pewnie. Dobra, chodźmy na dół. Czy z tobą mam pogadać? Nie.
Dałabym wszystko, żeby dostać jeden.
Z tobą mam pogadać?
Witaj, przybyszu. Jestem skryba Jameson.
O, no może.
Doszły mnie słuchy o twoim losie. Naprawdę współczuję ci straty ojca. Ale jeśli mogę ci w jakiś sposób pomóc, daj znać.
Nie, daj mi dupy.
Naprawdę? Rety, to ukazuje smutną dla bractwa sprawę, ale może zdołasz nam w tym pomóc. Jeśli masz trochę czasu, mam dla ciebie pewną propozycję. To dobrze. Jak już pewnie wiesz, bractwo operuje na całym terenie ruin Waszyngtonu, często odciętych od głównej bazy w Cytadeli. Brakuje nam sprzętu do łączności, więc wiele jednostek polowych działa niezależnie, bez stałych rozkazów. Czasami obawiam się, że ich misja kończy się śmiercią. Moim zadaniem jako opiekuna zwojów jest spisywanie czynów każdego z braci. Właśnie, jeśli brat polegnie w polu, nie ma nikogo, kto zawiadomi mnie o jego śmierci. W spokojniejszych czasach wysłalibyśmy do nich patrole i posłańców, ale przy tak skąpych siłach nie możemy sobie na to pozwolić. Dlatego muszę prosić ciebie o pomoc. Każdy brat nosi nieśmiertelnik podobny do tego, który udało ci się znaleźć. Jeśli znajdziesz braci poległych na polu walki, proszę przynieś mi ich nieśmiertelniki, żebym mogła zapisać ich czyny w zwojach.
Co dostanę? Dobra, porozmawiamy o czymś innym. Co zapytać i powiedzieć o skrybach. Może zechcesz się podzielić wszystko o tych supermutantach.
Będę...
Skryba.
Cały czas wspieramy technologię. Patrzymy
Co? Terminal biblioteki, tak? Raport odnośnie UFO. Właśnie, jest tutaj gdzieś statek UFO i możemy się przejść. No i gdzie znowu ja mam iść niby? Znowu tutaj? Co, tutaj mam coś zrobić? Lista krypt, dobra. O kuźwa. Ja nie wiem, co tutaj mam zrobić. Wstecz. Zadanie dla pracowników. Formularze. Nie wiem, gdzie mam iść w końcu. Nie mam pojęcia, kochani. Dobra, po prostu idźmy. Co tu jest? Terminal informacyjny, raporty nocnego rotacja rycerzy, powiadanie pogrzeb. Biurko puste, szafka pusta, szafka. Ogniwo, Stealth Boy. Pancerz zwiadowcy. Ile on ma? 14, skradanie się plus 5, ale ja się nie skradam. Ogniwo, to się przyda wszystko. Co to jest? Łopatka. Nie dziękuję, nie zbieram. Aha. Informacyjne książki. Pusto. Pusto. Nabój. Ogniwo. Jakiś mały rycerz. Czekajcie, szafka, biurko. Rycerz. Ja muszę ich znaleźć sam, ja muszę wiedzieć, co ja tu mam zrobić. Co my tu mamy? Karabin myśliwski, weźmy to. Loftki. Kurde, już mi się pomału miejsce kończy. O, robot. Patrzcie, co za ziom.
Proszę określić rodzaj medycznej potrzeby. Uruchomienie procedur medycznych. Rozpoczęcie leczenia. Błąd! Błąd!
Się zranił.
W podsystemie medycznym wystąpił błąd. Należy przeprowadzić diagnozę poziomu drugiego.
Boję się.
Polecenie przyjęte. Rozpoczęcie diagnozy poziomu drugiego. Proszę czekać. Diagnoza zakończona. Wyniki wskazują na degradację poziomu siódmego w ścieżce nerwowej 0. Pełnia funkcji motorycznych przywrócona. Diagnoza.
Dobra, olej. My to. Bardzo trudny, spróbujmy. Tak, na zakończenie odcinka. O, super. Wyłamanie zamka.
Wszystko zbieramy. Tak na zakończenie odcinka powiedziałem, bo już pomału będę kończył. I wiem, że ten odcinek nie był zbytnio interesujący. Jak najbardziej to rozumiem. Niestety chciałem wam pokazać mniej więcej, jak tutaj to wygląda. Hełm metalowy. Wszystko. Czekajcie, szybko jeszcze zrobimy sobie ubiór. To nie. Pancerz metalowy. A to jest metalowy. Uuu. A no tak, ten. Pancerz wspomagany. Biurko. Tabela finansowa. Dobra, słuchajcie, tutaj się z wami pożegnam i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.